Głosuję na przysmaki. Guma huba buba. Mega mała dla Mel. No cóż. Nie lekceważ jej smaku. Wciąż jest pyszna. I patrzcie na ten balon. Tak, super fajne. Jeszcze raz. Jessie. Średni rozmiar. Uuu, masz pomysł? Tak. Zawijasz ją? No okej. Rób swoje. Zobaczymy, jak ten mały projekt się skończy, co? W porządku, teraz czas na jedzenie. Mniam! Zrolowana pyszność. A mniam, mniam! Takie słodkie. I na pewno nie wystarczy na długo. Heh. Rety, Jess, to było imponujące. Denny, czekamy na ciebie. No dalej. On bierze duży kawałek swojej gumy. Czas na balon. I nie, nic nie dostaniecie, dziewczyny. Nie ma problemu. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Denny. Co jest? To nie twoje urodziny? No dobra, zapal ją. Hmm. Ha? O nie! Zraszacze uruchomione! Iju, iju! Trzy, dwa. Jesteśmy bezpieczni od ognia. Ha! Co dostaniecie? Tak! Dwa torty i dwa automaty z gumami do żucia. O kurcze, jeden jest zdecydowanie większy od drugiego. Przykro mi, Eli. Kurcze. Ona ma tylko troszkę. Tymczasem zobaczcie super maszynę z gumami Jess. Ma wszystkie gumy, jakie tylko można sobie wymarzyć. O tak! Po prostu wyciągnij te maleństwa. Nie potrzebujesz żadnych monet. Wow! Ułóż je na torcie. Wygląda na to, że nasza dziewczyna miała dużo szczęścia. Och, to jest tak dobre, jak to tylko możliwe. Co zrobisz, Eli? Ma pomysł. Ona zaczyna żuć gumę. O rety! To jest ogromne! O, magiczny balon! Wow! A teraz przygotuj widelec. Bum! I oto są. Wszystkie gumy, jakie tylko można sobie wymarzyć. Niesamowita robota, dziewczyno. Wiesz, jak zamienić cytryny w lemoniadę. To na pewno. Obie dziewczyny mają super przekąski, a Jess nie jest z tego powodu szczęśliwa. Ha? Wyskakuje z lejkiem. Hej, Eli! Chcesz się ze mną zabawić? Ona mówi, że tak. Teraz Jessie ma mnóstwo smakołyków. Czy wkrótce zobaczymy super balona? Nadchodzi! Zatrzymaj to, zanim odlecisz! Albo stanie się to.
Takie lepkie. Czas na sprzątanie? Mega M M M'sy. Ale super. Jest też jeden dla Deniego. Ekstra! Zjedzmy je. Czekajcie, coś jest w środku. Bam! Ha? Jeszcze więcej słodyczy? To jest jak, jak czekoladowy kokos. Ha? Kate ma pomysł. Wypełnia kielich tęczowymi cukierkami. Jakie to niesamowite. Denny, ty też spróbuj. Bam! Co to ma być? Kapusta? Myślę, że Kate wygrywa tą rundę. Złota folia? Jestem gotowa na trochę sztuki. Wow! To wygląda jak gigantyczna czekoladka. I tak się składa, że to ulubiona czekoladka Kate. Czy oni się wymienią? O rety! Tak! I to tylko kwestia czasu, zanim ta kapusta wybuchnie. To będzie interesujące. Poczekajcie i zobaczcie, co się stanie. Parasolka! Gotowa! Kate szybko się zorientowała. Hej, kolego! Bum! Ha! Nieźle, Kate! Jesteś za mądra dla tego faceta, co? Smacznego! Ach, tyle pyszności. Zegar, przekąski, balonowe kłopoty. Zobaczmy, jak szybko wam się uda zjeść je wszystkie. Ojej, powodzenia! Niech zegar ruszy. Start! Hayley po kolei wrzuca do buzi pyszne gumy. Jess, jakaś strategia? O czym myślisz? Ochraniacz na usta? Nie wycofuj się teraz. Nie ma czasu na zjedzenie ich pojedynczo. Wsypuj. A. Au! To nie wygląda dobrze. Wszystko dla zwycięstwa. Hayley, musisz nadrobić zaległości. Jesteś totalnie w tyle. Am, am, am. Już blisko. Ten balon! Proszę, Jessie, nie odlatuj stąd. Ja bym się poddała Hayley. Jessie, wychodzą balony z uszu. To nie może być przyjemne. Balonowe boom! Ale to oznacza, że Jessie wygrywa. Przez wyeliminowanie konkurencji? I to... Zaczynajmy! Wow! Otwórzcie tacę! Mini tort dla Jess. Średni dla Dena. I duży dla Mel. Udekoruj czekoladkami. Mmm, przepysznie złote.
Haps! Niebo w gębie. Więcej, więcej, więcej! Uuu, Jess ma pomysł. Ułóż je na torcie. Mel? Uuu, tęczowe czekolady? Ułóż je wszystkie. Smakowicie słodkie. Den, den, start! Kto tu dał ser? O, ble! Ale okej, wciąż mamy czekoladę. Ha? Co ten chłopak robi? Czekoladowy ser? To dopiero nowość. Dodaj bitą śmietanę. Mm, mm, mm. Jeszcze posypka. I wisienka na torcie. Wygląda apetycznie, tak myślę. Gra o wymianę? O rety, co dostanie Denis za swój tort? Dostaje telefon i torcik? Wow! Poczekajcie tylko, aż Jess odkryje. Ochyda! To nie jest telefon. Obydwoje zostaliście wykiwani. Przynajmniej Mel ma dobry dzień. Co my tu mamy? Mnóstwo smaków. Patrzcie. Denny ma trójkąt. Kate ma kwadrat. Idealnie. Namalujmy coś. To nie powinno być trudne. Ładny żółty. Świetna robota. I... Wow! W magiczny sposób pojawiają się słodycze. Wy już na pewno znacie swoje kształty, co? Wspaniale! Wygląda super. Będziesz to jeść? Świetna robota, Kate. Pychota! Denny, tobie też się udało. Zajadaj. Smacznego! Co dalej? Gwiazda i koło. Nie ma problemu. Jakiś pomysł. Co do? Denny zamienia gwiazdę na parasolkę. O nie! Kate przegrała! Co teraz zrobimy? Nie martw się. Tutaj. Nie samo... E, o nie! Czas na czekoladowy deszcz. Eee. A masz, Den. Nie możemy o tobie zapomnieć. Nieźle, Kate. <laughs> Hej, lizaki z ciasta i cukierki i... Ble, cebula! Stacy odnajduje swoje cukierki. Takie pyszne i tęczowe. Ekstra! To powinno być bardzo słodkie. Mmm! Zanurza w cukiereczkach lizaka z ciasta. Wow, doskonały pomysł. To wygląda tak dobrze. No dalej, spróbuj tej słodko-kwaśnej przekąski. To jest fantastyczne.
A teraz czas na prawdziwą zabawę. To było oczywiście sarkastyczne. Ma pomysł. Okej, sprawdźmy to. Tracy tworzy oszukanego lizaka. Interesujące. Będziemy potrzebować trochę lukru, żeby było wiarygodnie. Aha, myślę, że to może zadziałać. No dalej. Czy już jest gotowy? Tak, tak. Cel zlokalizowany. I jeszcze trochę cukierków. Chyba nie sądziliście, że zapomnieliśmy o dekoracjach, prawda? Świetna robota. Hej, Stace, to dla ciebie. Stacy mocno wierzy w to, że większe oznacza lepsze. Dziękuję, Tracy. I gryz. Oble! Co do... Ha, ale ją zrobiłaś. Nieźle, Trace. Teraz ciesz się swoim lizakiem. Jest przepyszny. Przykro mi, dziewczyno. Wody? Otwórzcie, otwórzcie tacę. Uuu, skittlesy dla Riny. Uhu! Są ultrakolorowe. Ale ekstra, smak gwarantowany. Na pewno szybko znikną. O rety, nie do wiary! To jest jak spełnienie marzeń. Prawdziwy znak bogactwa. Dokładnie tak. No dalej, Wal. Umieść kilka monet i zakręć. Wszyscy czekamy. Juhu! Chwila prawdy. Tak! Pyszniusie. Fantastyczne. Rina, wszystko co możesz zrobić, to oglądać. Więcej monet? Jestem za tym. Zakręć tym. Ekstra sprawa. Wal może tak robić przez cały dzień. Znowu. Czy też mogę trochę? Pyta Rina. Ale chciwa Wal mówi, że nie. Nie fajnie. Nie masz więcej monet? Jak można mieć sto dolarów w banknocie i żadnych monet? Hashtag problemy bogaczy. Rina chwyta za karton i nożyczki. Wycięła koło. Przypomina monetę. Spróbujmy go umieścić w maszynie do cukierków. Wal sądzi, że to nie zadziała. Okej, warto spróbować. No dalej, dalej. Ach, niesprawiedliwe. A, to się trzęsie? To wybuchnie? A! Dziewczyny, kryj się kto może! Tęczowa eksplozja! Ładne fryzurki. Myślę, że musimy na szybko załatwić ci fryzjera, Wal. Co za bałagan. Ale ej, nie potrzebujecie już monet. Ja się na to piszę. Przykro mi, Valerie. To nie był twój najlepszy pomysł, Rina. Sorki, dziewczyny, czas się skończył. O, <laughs> wielkie dzięki za oglądanie. Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku. I nie zapomnijcie o komentarzach. Uwielbiamy je czytać. Pa, pa!